Witajcie na kanale bez przepłacania kropka p l. Tym razem przetestujemy tani odkurzacz bezprzewodowy Blitzwolf B W A R sto osiemdziesiąt dwa. Odkurzacze pionowe zyskują w ostatnim czasie na popularności, jednak topowe modele potrafią być bardzo drogie. Natomiast w przypadku Blitzwolfa odkurzacz możemy kupić już za niewiele ponad trzysta złotych. Można go kupić na banggood kropka com, a kod rabatowy znajdziecie w opisie pod filmikiem. Zajrzyjmy teraz do pudła. Pierwsza rzecz w środku to instrukcja obsługi. Instrukcja jest w kilku językach obcych, jednak sprzęt nie jest zbyt skomplikowany, więc poradzicie sobie bez niej. Kolejna rzecz to karteczka z informacją o osiemnastomiesięcznej gwarancji producenta. Pierwszy element odkurzacza to jedna z trzech końcówek. Na początek ta najwęższa do odkurzania między innymi kątów. Kolejna ważna rzecz to bateria o pojemności dwa tysiące dwieście miliamperogodzin. Następnie znajdujemy uchwyt na odkurzacz, który mocuje się na ścianę. W zestawie są do niego jeszcze kołki i śrubki. Następnie wyjmujemy metalową rurę odkurzacza. Ma ona długość sześćdziesiąt pięć centymetrów i spokojnie umożliwi nam odkurzanie na stojąco. Zdejmujemy styropian i widzimy kolejne elementy, w tym jednostkę centralną odkurzacza z silnikiem i pojemnikiem na kurz. Następny element to kolejny uchwyt, tym razem uchwyt na mniejsze końcówki odkurzacza. To natomiast największa i zarazem najważniejsza końcówka, wyposażona w turboszczotkę. O niej sobie jeszcze oczywiście powiemy nieco później. Ostatnia, trzecia końcówka jest malutka i zakończona włosiem. Przyda się między innymi do odkurzania tapicerki i miejsc, których nie chcemy porysować. Ostatnia rzecz w pudełku to natomiast ładowarka. Ma kabel długości metr osiemdziesiąt i zakończona jest europejską wtyczką. Tak prezentuje się kompletna zawartość zestawu. Przed rozpoczęciem korzystania z odkurzacza warto naładować jego baterię. Ładowanie do pełna trwa do czterech godzin, a o poziomie naładowania informują nas diody. Zerknijmy z bliska na poszczególne elementy odkurzacza. Rączka z silnikiem i pojemnikiem jest bardzo lekka i poręczna. Pojemnik o pojemności osiemset mililitrów łatwo się otwiera i opróżnia. Łatwo też podpina się baterię, a odkurzanie uruchamia się jednym przyciskiem. Pod kciukiem mamy natomiast przycisk do zmiany biegu na wyższy.
Pojemnik na kurz możemy kompletnie odpiąć od odkurzacza. Chociażby po to, aby wyjąć i wyczyścić filtr, który tak wygląda. Omówmy teraz poszczególne końcówki. Wszystkie możemy bardzo łatwo zamontować do odkurzacza. Największa wyposażona jest w turboszczotkę, która bardzo szybko obraca się w trakcie pracy odkurzacza, dodatkowo zwiększając jego skuteczność. Szczotkę możemy łatwo wyjąć i wyczyścić. Najmniejsza końcówka, zakończona dosyć długim włosiem, przyda się do odkurzania różnych delikatnych powierzchni. Końcówka obraca się na boki, dzięki czemu łatwo można nią manipulować w trakcie pracy. Trzecia, podłużna końcówka jest najwęższa i służy do odkurzania kątów i miejsc trudno dostępnych. Zwróćcie uwagę, jak szybko montuje się i zdejmuje końcówki. Istotnym elementem całości jest długa metalowa rura, która umożliwia nam odkurzanie w pozycji wyprostowanej. Podpinamy ją do odkurzacza, a na jej końcu możemy przypiąć każdą z trzech omówionych końcówek. Za każdym razem końcówki trzymane są stabilnie przez zatrzask. Zabierzmy się teraz za małe testy. Na początku płatki owsiane. Odkurzacz uruchamiamy na pierwszym biegu i sprawdźmy, jak sobie poradzi.
Płatki zbiera całkiem nieźle. Siła pięciu tysięcy paskali w tym wypadku wystarczy. Ale zwróćcie uwagę, że szczotka nie odkurza na tak zwanym wstecznym. Jak ciągnę odkurzacz do siebie, to raczej zmiata płatki niż wciąga. Zatem odkurzać trzeba w tym wypadku pchając odkurzacz w przód. Płatki jednak posprzątał bez problemu. Sprawdźmy zatem, jak poradzi sobie z mąką. W tym przypadku uruchomimy tryb turbo, czyli dziewięć tysięcy paskali. W tym trybie odkurzacz może pracować do dwudziestu minut, natomiast w podstawowym trybie do trzydziestu pięciu minut na jednym ładowaniu. Jak widzicie, mąkę zbiera bardzo dobrze. Po odkurzeniu szczotka jest czyściutka, czyli mąka została skutecznie wciągnięta. Odkurzacz z racji swojej przeciętnej mocy ssącej raczej słabo radzi sobie z odkurzaniem dywanów. Tym samym przy dużym domu raczej nie sprawdzi się jako podstawowy odkurzacz. Z racji niewielkich rozmiarów będzie jednak idealny do kawalerki oraz jako uzupełnienie służące sprzątaniu trudno dostępnych miejsc, odkurzaniu mebli i pod meblami oraz do zbierania pajęczyn. Atutem jego konstrukcji i przezroczystego pojemnika jest to, że od razu widzimy efekty naszej pracy. Odkurzacz jest lekki, zajmuje bardzo mało miejsca, a jego końcówki możemy powiesić na rurze. Całość można oprzeć o ścianę z wykorzystaniem uchwytu.
Po więcej informacji odsyłam na stronę bez przepłacania kropka p l, gdzie znajdziecie też więcej ciekawych produktów. Z góry dziękuję za lajki, komentarze i subskrypcje. Pozdrawiam.